Every wrong is recorded. Every slight against us. Page after page, etched in blood. Clan Gunnison, Karak Eight Peaks, Joseph Putman.
KROQ-GAR, ostatni obrońca Sotl, jest starożytnym Saurusem starszej krwi, ostatnim wojownikiem Saurusów ze zrujnowanego miasta świątyni Sotl. Z lęgu, w którym przyszedł na świat KROQ-GAR, pochodziło jeszcze kilku innych Saurusów, z których każdy był przeznaczony do wielkich rzeczy. Instynktownie rozumiejący sztukę wojenną, ci wojownicy nie mieli sobie równych wśród swoich pobratymców. Każdy posiadał wrodzoną władzę nad rodzimymi bestiami dżungli. Lęk KROQ-GARa zbiegł się z lęgiem miotu potężnych karnozaurów, a on sam oswoił największego i najbardziej dzikiego z nich – Grimlocka. KROQ-GAR służył swojemu miastu świątyni zaledwie przez kilka stuleci, kiedy nastąpił wielki kataklizm. Chociaż KROQ-GAR i jego lęk stoczyli wiele epickich bitew i zniszczyli całe armie demonów, niekończący się atak ostatecznie spowodował, że obrońcy schronili się w swoim mieście świątyni Sotl. Młody Saurus prowadził wiele patroli poza miasto, podczas gdy mag kapłan Chaco Quantal skupiał się na obronie. Magiczne bariery magów kapłanów uratowały Sotl na jakiś czas, ale ostatecznie upadły. Korzystając z przypływu niekontrolowanej energii, demony pojawiły się w mieście świątyni, mordując Slanów, zanim KROQ-GAR zdążył im przybyć na pomoc. Wówczas pełna moc chaosu zalała Sotl. Choć jego świątynne miasto leżało w ruinie, KROQ-GAR i ocalali wojownicy wydostali się z niego, podtrzymywani własnym gniewem i ostatnim błogosławieństwem Slanów. W drodze do wolności odesłali wiele demonów z powrotem do domeny chaosu. KROQ-GAR poprowadził następnie swoich pozostałych wojowników na szeroko zakrojone polowania przez dżunglę, niszcząc sługi chaosu wszędzie, gdzie tylko można było ich znaleźć. Przez kolejne stulecia KROQ-GAR prowadził nieustanną walkę w dżungli. W ciągu wieków ostatnia armia Sotl zaczęła się wykruszać. Do czasu, gdy elfy przeprowadziły swój wielki rytuał i stworzyły wielki wir, spośród ostatnich obrońców pozostali tylko KROQ-GAR i jego nieśmiertelny karnozaur Grimlock. Wielki lord Mazdamundi, mag kapłan Slanów z Hesoatl, wezwał KROQ-GARa do jego miasta świątyni, wybierając go na dowódcę wielkich armii Saurusów, które przetrwały wielki kataklizm.
Mazdamundi podarował KROQ-GARowi starożytny artefakt znany jako Ręka Bogów. Za jej pomocą KROQ-GAR wystrzeliwuje pioruny oczyszczającej energii lub kule palącego światła, które wypalają zło z miejsca, w które uderzą. W ciągu swojego długiego istnienia KROQ-GAR stoczył wiele wojen, przewodząc armią Hesoatl lub dołączając do innych zastępów, aby pomóc im w bitwie. Nie ma kontynentu, na którym KROQ-GAR i Grimlock by nie walczyli. W trakcie wojny Czaszkogniota w minus pięćset dziewięćdziesiątym czwartym kalendarza imperialnego zabił hersztów wszystkich sześciu plemion dzikich orków. Podczas powstania Soteka zabił ponad tysiąc skaweńskich watażków. W dwa tysiące pięćset dwunastym kalendarza imperialnego, kiedy korsarze Mrocznych Elfów pojawili się na Czarnej Drodze, KROQ-GAR pokonał ich i zniszczył Czarną Arkę Przypływ Cienia. W dwa tysiące pięćset dwudziestym kalendarza imperialnego KROQ-GAR został wysłany do Albionu przez ścieżki przedwiecznych, aby oczyścić wyspę z ciepłokrwistych, zanim Lord Mazdamundi zmieni klimat wyspy, aby umożliwić rozwój dżungli w tamtym rejonie. Przez parę lat dowodził siłami czuwającymi nad rozbudową miasta Konquata. Po ataku wojowników chaosu Wasznara Dręczyciela na Hesoatl w dwa tysiące pięćset dwudziestym drugim roku kalendarza imperialnego zarówno KROQ-GAR, jak i Mazdamundi powrócili z Konquaty do zagrożonego miasta i odparli zagrożenie. KROQ-GAR znany jest ze swoich kościanych płyt chroniących jego plecy, a masywną szczęką potrafi odgryzać głowy swoim wrogom. Oprócz ręki bogów, KROQ-GAR posługuje się świętą włócznią Tlansla. Powiadano, że ta niesłychanie potężna broń była używana przez wojowniczego przedwiecznego Tlansle, boga strategii i taktyki, gdy jechał na swoim niebiańskim rydwanie do bitwy. Brzęczy starożytną energią, a ci, którzy zostali nią trafieni, zostają ogarnięci wizjami zguby, które odbierają im wolę walki. Można założyć, skoro urodził się na kilka stuleci przed wielkim kataklizmem, że w dwa tysiące pięćsetnym roku kalendarza imperialnego miał około osiem i pół tysiąca lat, co czyni go jedną z najstarszych postaci w uniwersum Warhammera. Podczas czasu końca w dwa tysiące pięćset dwudziestym czwartym kalendarza imperialnego, podczas inwazji Skavenów na Lustrię, KROQ-GAR walczył z demonami w mieście świątyni Sahutek. Później ruszył na pomoc obleganemu miastu Slanhuapek. Po nieudanym zamachu elitarnych posłańców śmierci znanych jako Czarna Trzynastka na Lorda Mazdamundiego, KROQ-GAR został wezwany przez pana Słonecznego Miasta, aby poprowadzić armię Hesoatl.
W dwa tysiące pięćset dwudziestym szóstym kalendarza imperialnego KROQ-GAR na czele oddziału Saurusów, kohorty Mosiężnego Słońca oraz oddziału Kroxigorów i Skinków, kohorty Żółtych Grzebieni, poprowadził ostatnią obronę pierwszego miasta Itza, otoczony przez Morze Szczurów. Był świadkiem, jak Grimlock umiera z rąk odrażającego Lorda Skrolka. Starożytny Saurus wyszedł spod łusek swego karnozaura i po raz ostatni położył rękę na pysku Grimlocka, zanim jego zimne oczy w końcu skierowały się na szczuroludzi. Powietrze wokół walczących było gęste od toksycznych chmur, gdy kadzielnica Skrolka wypluwała bezbożne powietrze. Ostatkiem sił Saurus wydał potężny ryk i zaatakował Skrolka, najpierw używając ręki bogów, aby zniszczyć jego laskę. Palące światło oczyściło powietrze wokół niego, po czym przebił Skrolka na wylot świętą włócznią Tlansla. Podnosząc nadzianego na włócznie władcę zarazy wysoko nad sobą, KROQ-GAR ryknął ku niebiosom. Wraz z rykiem triumfu z eteru wyłonił się władca szkodników, Vermalanx Skaziciel, wściekły na widok swego ulubieńca nadzianego na włócznie Kroq-Gara. Jego paszcza rozciągnęła się szeroko, zionąc niby czarna jama, po czym wystrzeliła strumienie żółci w kierunku Saurusa. Władca szkodników nie wykończył przywódcy jaszczuroludzi, lecz rzucił się w stronę lorda Skrolka. Rękami płonącymi od dotyku świętej włóczni Verminlord wyrwał ją i wypowiedział słowa Liber Bubonicus, aby zszyć ranę na piersi Skrolka. Podnosząc władcę klanu Pestilens, Vermalanx rzucił ostatnie pełne nienawiści spojrzenie na Kroq-Gara, zanim zniknął w chmurze ciemności. Powoli, nieubłaganie KROQ-GAR podniósł się z wylanego nań szlamu, a jaśniejące światło czystości ręki bogów oczyściło jego ciało ze skazy. KROQ-GAR otrzymał nową wiadomość od Mazdamundiego i wiedział, gdzie musi się udać w następnej kolejności. Nieważne, jak gęsto było na ulicach od szczuroludzi, nikt nie odważyłby się walczyć z błyszczącym Saurusem, który zabił ich przywódcę. Zdając sobie sprawę, że nie może dotrzeć do celu na czas, KROQ-GAR wydał ryk, a w odpowiedzi pojawił się potężny karnozaur, który pozwolił się dosiąść rannemu Saurusowi. KROQ-GAR dotarł do obelisku Srebrnych Gwiazd i wyruszył w Eksodus razem z resztą jaszczuroludzi. Jego dalsze losy pozostają nieznane.
One wrong put right. But the great book of grudges remains full.